W piętnastym wieku pojawiła się na scenach Europy jedna z najwspanialszych komedii, jedna z najwspanialszych fars, jakie zostały w tym czasie napisane, stworzone. Mianowicie mam na myśli, jak już się Państwo zapewne domyślają, farsę Mistrza Piotra. Jest to farsa na tyle niesamowita, że jak dotąd nikt nie potrafił napisać czegoś tak doskonałego jak na owe czasy. Oczywiście nikt nie połączył tylu rodzajów komizmu w jednej sztuce. Zwykle farsy średniowieczne były bardzo krótkie, przedstawiały jakąś jedną, jedną jakąś krótką scenkę, najczęściej scenę rodzinną. Zresztą scena, sceny rodzinne są także zauważalne w farsie Mistrza Piotra i generalnie były to krótkie formy, co tu wiele mówić. Były to krótkie formy, przy czym komedia Mistrza Piotra jest już poważną, można powiedzieć, sztuką. Łączy w sobie komizm sytuacyjny, który zawsze pojawiał się, pojawia się w tego rodzaju sztukach, komizm słowny, komizm charakteru, komizm zawodu. Komizm zawodu był tutaj bardzo, jest tutaj bardzo wyraźny. O czym jest sztuka? Może w kilku słowach. Mistrz Piotr postanawia, że sprawi sobie nową suknię, ale niestety nie miał pieniędzy, aby za te, za, zapłacić za materiał na y, właśnie tę odzież. Więc umówił się z żoną, że pójdzie do y, handlarza, y, do handlarza i po prostu weźmie sobie na kredyt. Na kredyt, który spłaci tego samego wieczoru. Tak też zrobił, poszedł do handlarza, no obiecywał mu, że y, mu zapłaci, jeszcze y, był na tyle bezczelny, aby się targować. Y, obiecał temu y, handlarzowi, że wieczorem, gdy przyjdzie do jego domu, poczęstuje go wspaniałą, y, wspaniałą potrawą, którą przyrządzi jego żona. Gdy owy handlarz przyszedł właśnie wieczorem do jego domu, okazało się, że mistrz Piotr rozchorował się potwornie, bredził. Oczywiście wszystko było ustawione, ponieważ dogadał się z żoną. I tutaj już mamy komizm sytuacyjny, gdzie handlarz próbuje wyciągnąć z żony pieniądze, które tak oczywiście mu się należą, a żona zwraca mu uwagę, krzycząc przedpotwornie, żeby handlarz się zachowywał, ponieważ zbudzi jego chorego męża.
Przez jakiś czas ten biedny człowiek, który został oszukany, jest zwodzony. Dziwnym zbiegiem okoliczności do tego samego mistrza Piotra, który jest przecież adwokatem, zgłasza się pasterz. Pasterz, który zabijał yy, owce właśnie tego biednego, wcześniej okradzionego przez mistrza Piotra handlarza. Cała trójka spotkała się w sądzie, czyli adwokat mistrz Piotr, handlarz oraz pasterz. Przy czym, co jest bardzo istotne, i tutaj pojawia się nowy wątek, komizm słowny. Mistrz Piotr uprzedza swojego klienta, pasterza, który jest winny przecież, aby w sądzie, gdy sędzia lub ktokolwiek będzie się do niego odzywał, aby ten beczał jak właśnie baranek. Aby na wszystkie pytania odpowiadał beczeniem. W momencie, gdy dochodzi do rozprawy, sędzia oczywiście zadaje, poganiając wszystkich, że mu się strasznie śpieszy, zadaje serię pytań oskarżonemu, ten cały czas beczy, b, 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 beczy, cały czas beczy. I w trakcie tej sprawy, w momencie, gdy handlarz zorientował się, że przecież obrońcą jego, obrońcą tamtego złoczyńcy jest adwokat, który przecież też go okradł, zaczyna naskakiwać na tego człowieka i żądać zwrotu, i do sędziego nawołuje, że został okradziony. I w pewnym momencie dochodzi do takiej sytuacji, gdzie sędzia zirytowany całą sytuacją w ogóle nie wie, o co chodzi, nie wie, czy sprawa ma się, czy sprawa dotyczy tych zabitych baranów, czy może sprawa dotyczy jakiegoś skradzionego materiału. I tutaj właśnie mamy komizm sytuacyjny, komizm zawodu. Komizm zawodu w tym momencie jest przedstawiany nie tylko poprzez zachowanie mistrza Piotra, ale przede wszystkim poprzez zachowanie sędziego, który w zasadzie można powiedzieć nie traktuje zbyt poważnie swojej pracy. Komizm słowny, jak już wspomniałem, chodzi tutaj o to beczenie. Oczywiście rozprawę wygrał, oczywiście może to nie jest aż takie oczywiste, ale rozprawę wygrał mistrz Piotr i jego klient, czyli dwaj złoczyńcy. W momencie, gdy mistrz Piotr postanowił rozliczyć się, już po zakończonej rozprawie postanowił rozliczyć się ze swoim klientem i zadawał mu pytania, klient dziwnym sposobem nadal beczał, mimo to, że mistrz Piotr prosił go i przemawiał do jego rozsądku, yy, człowiecze, przecież już nie ma tutaj sędziego, możesz zacząć normalnie rozmawiać, tamten dalej kontynuował beczenie.
I tak mniej więcej w tym mniej więcej momencie zakończyła się sztuka, więc yy, nie była to czysta farsa, był to pewnego rodzaju moralitet, po prostu yy, sztuka mówiąca o tym, że oszust został w końcu oszukany. Dwa stulecia później narodził się we Francji niejaki Jean-Baptiste Poquelin, znany bardziej jako Molière. Dopiero jemu udało się doprowadzić, rozwinąć farsę do takiego, doprowadzić do taka, takiego kunsztu, że y, farsa, komedia dopiero za jego czasów mogła rywalizować y, z najwspanialszymi tragediami, tragediami autorów takich jak Corneille, jak Racine. Mam nadzieję, że ten, tam, ten temat zainteresuje Państwa w kolejnym odcinku. Dziękuję.